Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. A dzisiaj chciałbym nagrać dla Was materiał dotyczący tego, że wiedza psychologiczna dla wielu często może być zbędna, niepotrzebna. Spotkałem się z opinią wielu ludzi, że śmieją się z psychologów na przykład, twierdząc, że jest to zawód zupełnie niepotrzebny, że ich praca jest zupełnie niepotrzebna i że kiedyś psychologa nie było, to oznacza, że dzisiaj też nie potrzebujemy psychologa. Nic bardziej mylnego. Uważam, że psycholog jako zawód pomocowy jest bardzo ważny w strukturze pomocy, w udzielaniu pomocy bezpośredniej takiej, doraźnej, a także pomocy na różnych tak naprawdę szczeblach. I wielu ludzi uważa, że psycholog jest niepotrzebny, że jego zawód jako zawód nie ma takiego znaczenia. Spotkałem się także z opinią, że zwyczajnie po prostu ludzie sobie wymyślają, że ludzie tak naprawdę symulują i oczywiście może być tak i często może tak być, że ludzie symulują, że ludzie wymyślają, żeby uzyskać jakieś orzeczenie, jakąś opinię na jakiś temat. W jakimś stricte kontekście, żeby pieniądze na przykład gdzieś tam uzyskać i tak dalej. Ale abstrahuję od tej grupy. Chodzi mi ogółem, że ludzie po prostu często uważają, że praca psychologa jest niepotrzebna, że psycholog jest niepotrzebny. I wiecie, kiedy to się zmienia? Jest taki kluczowy moment, kiedy to się zmienia. I znam takich ludzi, którzy odmienili swoje zdanie na temat właśnie psychologów, na temat ich pracy i na temat tak naprawdę istotności ich pracy w ogóle w społeczeństwie, w środowisku lokalnym i globalnym. W momencie, kiedy ktoś po prostu nie może wytrzymać ze sobą, w momencie, kiedy pojawiają się zaburzenia psychiczne, w momencie, kiedy pojawia się choroba psychiczna, nie ma już takiej narracji, Że to jest niepotrzebne, że kiedyś to tak naprawdę nie było psychologów i było dobrze, tak? Tylko że ludzie nie mieli takiej świadomości jak dzisiaj. Czasy się zmieniają, są dynamiczne. Kiedyś ludzie nie potrafili nazwać tego, co dzisiaj nazywamy. I to nie jest tak, że ludzie się rozdrabniają. I to nie jest tak, że po prostu się rozczulają. Jesteśmy coraz bardziej świadomi, czyli jako społeczeństwo, jako ludzkość się rozwijamy i właśnie o to chodzi, tak? I ja uważam, że bardzo jest potrzebny zawód psychologa w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym świecie. Niedoceniany często przez wielu ludzi, a niektórzy w ogóle nie wierzą w psychologów i okej, jak najbardziej, jeśli chodzi o kwestię ich światopoglądu, w żaden <laughs> sposób nie chcę tutaj namawiać nikogo, żeby uwierzył w psychologa, skoro nie wierzy. Niech sobie wierzy każdy w co chce i w kogo chce. Natomiast widziałem wiele przypadków właśnie, że w momencie, kiedy ktoś zaniemógł psychicznie, w momencie, kiedy nie mógł spać przez wiele dni, wiele nocy, nie mógł zmrużyć oka, jest bezsenność na przykład, nasiliły się jakieś objawy, symptomy związane ze zdrowiem psychicznym, to taka osoba po prostu często szła jakby uzyskać tą pomoc, ratowała się w tym znaczeniu, że chwytała się wszelkich form pomocy. Właśnie w tym momencie, to jest ten moment kluczowy, gdzie taka osoba często zmienia obiekcje, taka osoba często zmienia zdanie, opinię i faktycznie widzi wtedy ogromny sens i wartość tej pracy psychologa. Ja nie mówię, że każdy psycholog i ja nie mówię, że każdy specjalista jest po prostu dobry w swoim fachu, tak? To jest tak samo jak w każdym innym obszarze. Jeden mechanik jest lepszy, drugi gorszy na przykład, tak? Jeden, dajmy na to, specjalista w jakiejś dziedzinie bardziej ogarnia temat, ma większą wiedzę, szerszą, a inny po prostu ma taką wiedzę, która mu wystarczy, żeby ogarniać pewien temat. Moi drodzy, i pojawia się też taki właśnie absurd w związku z tym. Bo uważam, że to jest absurd, ponieważ jeżeli faktycznie ktoś będzie chciał tej pomocy, to nie pójdzie po tą pomoc, nie sięgnie po tą pomoc, bo się nasłucha opinii jakichś ludzi, a bo psycholog nie jest potrzebny i to jest taki zawód po prostu wymyślony przez ludzi, tak? Mhm. Tylko dlaczego w momencie, kiedy właśnie jakby staje się coś, dostaje na przykład ataku paniki, lęki napadowe, dostaje na przykład ataku psychozy, czemu w momencie tym taki człowiek się zwraca do specjalisty? Już abstrahuje jakby do jakiego, tak? Ale dlaczego? Bo wtedy naprawdę potrzebuje tej pomocy, bo wtedy naprawdę jest to sytuacja podbramkowa, bo wtedy tak naprawdę dzieje się źle z taką osobą I ona po prostu nie ma rozwiązania sama z siebie, no bo po to jest specjalista, żeby do niego pójść, ponieważ specjalista winien mieć wiedzę i winien mieć umiejętności, które po prostu pomogą tej osobie uporać się z tą trudnością, którą przechodzi. Uporać się z tym problemem, rozwiązać go na tyle, żeby ta osoba mogła wrócić do w miarę normalnego funkcjonowania, a ostatecznie do normalnego funkcjonowania. Tak? Właśnie dlatego tak jest ta pomoc psychologiczna w taki sposób zorganizowana i tak powinna być zorganizowana, żeby zwyczajnie po prostu pomagać tym ludziom. I ta świadomość właśnie jest na dosyć niskim poziomie wśród wielu ludzi. Nie doceniają tej pracy, a przecież mogliby sobie usprawnić życie bardzo mocno. Bo to, że żyją, to, że funkcjonują i mają jakieś tam swoje style radzenia sobie z pewnymi rzeczami, to jest jedno. A to, żeby poszli do specjalisty, który naprowadziłby ich na inną i szerszą perspektywę, po prostu też leczył ich na przykład jakieś zaburzenia, leczył ich jakieś lęki, leczył ich jakieś symptomy związane właśnie z psychopatologią, to już jest po prostu drugi temat, tak? I ludzie po prostu się nad tym często nie zastanawiają, a co to tam psycholog może pomóc. No, często to też jest opinia tego, że ktoś po prostu nie uzyskał tej pomocy. Często ktoś nie uzyskał tej pomocy i dlatego też ma ogromną złość. I wcale się też tym ludziom nie dziwię, ponieważ poszedł do jednego specjalisty, poszedł do drugiego specjalisty, od Anasza do Kajfasza i nie uzyskał tej pomocy tak naprawdę. Ja się wcale nie dziwię takim ludziom, że po prostu nie mają też nadziei i nie mają chęci i nie mają motywacji, żeby pójść pod czwarty adres, pójść pod piąty adres i chcieć dać sobie pomóc, bo są sfrustrowani, wydali mnóstwo pieniędzy, wydali tak naprawdę mnóstwo swoich zasobów, bo też się przemóc, żeby pójść w ogóle do specjalisty, to też nie jest proste i się przełamać. Czas ucieka, tak? Te gdzieś tam objawy się natężają i taka osoba po prostu no ma problem. Ma duży problem ze sobą. Przechodzi ogromne cierpienie, trudność, ma trudności ogromne i sobie myśli, a znów mam iść do tego piątego specjalisty, który i tak nic mi nie pomoże, to po co w ogóle sobie zaprzątać głowę? To też kosztuje, to też kosztuje mnie czasu. Znów to samo w kółko Macieju powtarzać od samego początku. Nie jest to w ogóle istotne, tak? No właśnie dlatego też możesz spotkać wielu specjalistów, ale właśnie z tym jednym specjalistą współpraca się będzie układać wzorowo często dobrze, czyli załapiesz tego vibe'a tak zwanego, tak? Za mną Morskie Centrum Nauki w Szczecinie. Także Bardzo piękny obiekt. No i Bulwar Szczeciński, jak przyjedziecie do Szczecina, no to odwiedźcie koniecznie. Szczególnie kiedy jest ładna pogoda, to naprawdę jest przepięknie. Nawigator. Ja byłem właśnie też tam, przeszedłem wzdłuż i sobie przeszedłem później przez most i taki spacerek sobie dziś. Więc jeżeli się wahasz, czy pójść po pomoc, to wiem, że przeżywasz teraz trudność i wiem, że może nie wierzysz, bo masz swoje poglądy oparte i przekonania oparte o to, co doświadczyłeś negatywnego, że jakiś nawet specjalista zamiast tobie pomóc, to jeszcze pogorszył twój stan, bo często też się może tak zdarzyć. Często, nieczęsto, po prostu tak się zdarza. Niektórzy specjaliści też, jak to specjaliści, też mogą popełnić jakiś błąd, tak jak jest błąd lekarski, tak samo może być błąd po prostu no zwyczajnie specjalisty jakiegoś, no każdy popełnia jakieś tam błędy, tak? Natomiast w zdrowiu psychicznym jest to na tyle ciężkie, żeby sobie uzmysłowić, że może być błąd, czy w zdrowiu w ogóle jako człowieka w kontekście leczenia, że ludzie sobie po prostu nie mogą dopuścić do głowy tego faktu. Ale też tak się może zdarzyć, bo specjalista to jest też człowiek, który może popełnić błąd. Oczywiście taka etykietka niestety później zostaje z takim człowiekiem, bo jeżeli jest jakieś rozpoznanie, na przykład jakiś psycholog kliniczny zdiagnozuje kogoś na jakąś jednostkę chorobową czy zaburzeniową, no to wtedy leczenie jest w tym kierunku i to leczenie później jest też nieskuteczne. Nie tak bardzo skuteczne, ponieważ jeżeli się zdiagnozuje niewłaściwie, no to później leczenie jest tego konkretnego rozpoznania, które specjalista postawił, tak? Natomiast jeżeli ktoś ma inne po prostu zaburzenie, no to jest leczony na przykład farmakoterapią przez psychiatrę i przez psychoterapeutę i przez psychologa w sposób, który jest niewłaściwy i niedobrze dobrany, tak jakbyście dobrali niewłaściwe buty na przykład, tak? No to jest na tej samej zasadzie to samo, tak? Wybierzesz niewłaściwe buty i nie będziesz w nich wygodnie mógł chodzić, albo w ogóle ich nie ubierzesz, albo będą się obcierać. Nie traćcie, moi drodzy, nadziei i wiary w to, że specjalista wam nie pomoże. Właściwie to też jest kwestia waszego podejścia często i tego, do jakiego specjalisty się udać. Ale właśnie, podsumowując ten odcinek, moi drodzy, bo troszkę odbiegłem od tematu, żeby po prostu przedstawić wam też pełen zakres obrazu, który chciałem wam przekazać.
Tak, jest wielu ludzi, którzy nie wierzą w specjalistów, tak. Jest wielu ludzi, którzy nie wierzą w lekarzy, jasne. Wśród specjalistów są czarne owce, jak wszędzie. Wśród specjalistów są niekompetentni specjaliści, jasne. Tacy, którzy się dalej nie edukują, tacy, którzy dalej nie chcą się rozwijać, tacy, którzy nie mają podstawowej i elementarnej też wiedzy z zakresu psychologii, oddziaływań psychologicznych, narzędzi diagnostycznych, jasne. Ale to ty też wybierasz wtedy, do jakiego specjalisty się udać. Oczywiście możesz sugerować się opiniami, oczywiście możesz się sugerować pocztą pantoflową, że usłyszysz od kogoś, a do tego specjalisty warto iść, bo po prostu jest dobry i mi pomógł. Ale to, że komuś też pomógł, nie oznacza, że tobie pomoże. Ze względu na to, że po prostu każdy specjalista ma swoich pacjentów, z którymi po prostu rezonuje, tak? To nie jest, że każdy specjalista każdemu pomoże, tak? Są standardy ustanowione dla wszystkich specjalistów, jasne. Są wytyczne, jest wiedza podstawowa, którą każdy specjalista musi posiadać, ale to nie oznacza, że ten styl pracy tego specjalisty będzie na tyle skuteczny, że ci na przykład tak bardzo pomoże, tak? Co nie oznacza, że powinieneś tracić wiarę w to, że w ogóle specjaliści są potrzebni, bo są bardzo potrzebni. Bo bez nich po prostu, jak wy sobie to wyobrażacie? Jak by to miało funkcjonować? Nie, właśnie ChatGPT podsuwa pewne pomysły i rozwiązania, ale nigdy ci nie zastąpi diagnostyki, nigdy ci nie zastąpi pomocy specjalisty żywego człowieka. Nigdy w żaden sposób nikt nie zastąpi ci rzeczowej i fachowej porady kogoś, kto faktycznie się na tym zna. ChatGPT może na sucho narysować ci pewne rzeczy, ale może cię też bardzo szybko zwieść, bo ty możesz pewne objawy czuć, odczuwać, a może być zupełnie coś innego, co w ogóle tak naprawdę nie jest tym, z czym się borykasz, więc może cię wprowadzić w błąd. Bardzo odradzam samodiagnozowanie się, nie tylko przez ChatGPT, ale ogólnie. Są od tego ludzie, którzy zajmują się diagnostyką, leczeniem zaburzeń, chorób psychicznych, trudności psychicznych związanych z stresem, trudności, które są związane z różnymi naprawdę sytuacjami życiowymi, różnymi dysfunkcjami, czy seksuologicznymi na przykład, związanymi właśnie z aktywnością seksualną, jeżeli są jakieś trudności w tym zakresie i w tym obszarze. Występują na przykład zaburzenia parafiliczne, tak?
Występują na przykład hiperseksualność. Występuje na przykład zaburzenie związane z tym, że na przykład masz trudność z identyfikacją płci, tak? Jasne, może tak być, ale to jest właśnie ten specjalista i idziesz do właściwego specjalisty, który tobie pomoże. A przynajmniej będziesz w lepszym punkcie niż byłeś, gdybyś po prostu wpisał w chat GPT jakąś frazę. Nie uzyskałbyś fachowej wiedzy. To jest sucha wiedza, to jest suchy fakt, a przecież liczy się kontekst, liczy się twoja przeszłość. Liczy się tak naprawdę bardzo dużo różnych rzeczy, których możesz wpisać chat GPT, ale on ci nie da takich zaleceń jak specjalista. On ci nie da takich zaleceń jak lekarz. Więc o tym pamiętaj, że nigdy żaden czat nie zastąpi ci specjalisty. Nigdy żaden czat nie zastąpi ci fachowej pomocy drugiej osoby. Nie ma takiej opcji. Po prostu, bo nie ma tych emocji, bo nie ma tej relacji. Masz czatem GPT relację? Wielu ludzi też myśli, a czat GPT mi pomógł. No, może cię nakierować, ale też nie wiadomo w jakim kierunku do końca, tak? Może to być zły kierunek i jasne, specjalista cię też może źle nakierować. Ale większe jest prawdopodobieństwo, idąc do specjalisty, że otrzymasz tą pomoc, aniżeli miałbyś bazować na czacie GPT, który nie ma narzędzi diagnostycznych, który nie ma także sposobów rozwiązywania problemu, który także przede wszystkim nie jest człowiekiem, czyli nie ma emocji, nie ma rozmowy, nie stworzysz z nim interakcji, nie wejdziesz z nim w interakcję. Miejcie to na uwadze, bo można sobie zrobić bardzo dużo problemów jakby w tym zakresie, tak? Jest przepiękna pogoda. Dzisiaj muszę dobić 10 tysięcy kroków, a pewnie uda mi się więcej kroków dobić. Dbam o to, żeby codziennie wyrabiać kroki. Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, właśnie jestem na redukcji, dlatego też staram się spacerować dużo, ale także trenować. Trenować siłowo, trenować na orbitreku.
Jeszcze widoczek. Moi drodzy, mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem Was do tego, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy. I oczywiście, jeżeli materiał się Wam podobał, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał, skomentujcie, a ja siebie polecam. Polecam swoje audycje, polecam to, co mówię, ponieważ daje to do myślenia, ponieważ można sobie bardzo wiele rzeczy uzmysłowić i właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Trzymajcie się i do następnego.